Od osiemnastego do dwudziestego trzeciego czerwca zapraszamy do Zabrza i Bielska Białej, a w zasadzie odwrotna kolejność, do Bielska Białej i Zabrza na niezwykłe muzyczne wydarzenie, jakim jest Orlen Jazz Festival, dwudziesta siódma Bielska Zadymka Jazzowa. Niezwykłe wydarzenie, mimo że odbywa się od dwudziestu sześciu lat niezmiennie, to za każdym razem prezentuje pewne nowe aspekty, pewne niezwykłe, przynależne tylko tej danej edycji elementy. Tak będzie w tym roku. Pamiętajmy o aniołach. To hasło, które towarzyszyć będzie naszemu festiwalowi, a wspominać będziemy wybitnych twórców polskiego i światowego jazzu, Jana Ptaszyna-Wróblewskiego i Wayne'a Shortera. Oprócz tego wystąpi John Scofield, wystąpi Adam Bałdych, będzie gala, wielka gala w Cavatina Hall. No, będzie się działo bardzo, bardzo dużo. Wszystkich fanów jazzu i nie tylko. Zapraszam serdecznie do Bielska Białej i Zabrza. Jurek Batycki.